Już ten weekend, drugi zjazd Rad Młodzieżowych w Obornikach. Skąd pomysł na to wydarzenie w Obornikach, Patrycja?
Skąd ten pomysł? Generalnie jest to inicjatywa kilku młodzieżowych rad, która była zapoczątkowana w zeszłym roku przez Młodzieżową Radę Gminy Szydłowo. W tym roku przejęliśmy my tą pałeczkę i nasza Młodzieżowa Rada z Obornik organizuje zlot. No i zobaczymy, kto będzie ten zlot organizował w przyszłym roku. Oczywiście komuś tą pałeczkę będziemy musieli przekazać.
Co tak naprawdę będziecie robić?
Będzie się działo dużo, tak naprawdę od 9 do 21 tutaj w liceum Młodzieżowe Rady będą <laughs> swoje działania przeprowadzać. Będzie World Cafe, czyli jedna z form dyskusji i prowadzenia dialogu, który my Młodzieżowe Rady po prostu ubóstwiamy. Będzie też dużo warsztatów, między innymi z fundraisingu, z zdrowia psychicznego, z karty praw podstawowych, także po prostu same przydatne rzeczy. No i co, i będzie też na końcu jeszcze integracja, bo lubimy się integrować i jest to dla nas bardzo ważny element współpracy.
A wy jako organizatorzy tutaj przygotowujący, jakie obowiązki na was tutaj spadły?
<laughs> No, organizacja całego tego wydarzenia. Przede wszystkim zaczęliśmy od pozyskiwania środków, żeby tutaj w ogóle to wydarzenie zorganizować. Mamy finansowanie z dwóch projektów grantowych. Jest to Postawmy na Młodzież projektu Poznań oraz Wielkopolska Wiara 2023 organizacji PISOP. Tymi naszymi środkami zajmuje się nasza lokalna grupa działania Kraina Trzech Rzek. Także tutaj właśnie jesteśmy bardzo wdzięczni za to wsparcie, bez którego te środki jakby nie były możliwe do pozyskania. No i jak już mieliśmy środki, no to zabraliśmy się za całą organizację, za zaproszenia, za tutaj znalezienie miejsca, ponieważ zlot będzie się odbywał w Liceum Ogólnokształcącym w Obornikach i wszystkie właśnie te czynności związane z prowadzeniem wydarzenia.
Oprócz LGD, oprócz tutaj dyrekcji szkoły, kto wam jeszcze pomaga tutaj przy tych działaniach?
No, LGD, właśnie dyrekcja szkoły, oczywiście też i gmina, i powiat mają swój wkład w to. Kto jeszcze nam pomoże, to Obornicki Ośrodek Kultury, który udostępni nam część sprzętu. I no może to nie jest współpraca, ale od tej lokalnych przedsiębiorców mamy przerwę kawową i przerwę obiadową.
Zakupioną, ale we współpracy. <laughs>
Czy to, co będzie się działo podczas tego weekendu, będziecie gdzieś udostępniać? Będzie można śledzić to, co się dzieje?
Tak, przede wszystkim, co jest bardzo ważne, to w związku z tym wydarzeniem jest też tworzona publikacja na temat młodzieżowych rad z całej Wielkopolski, która się ukaże też po właśnie zlocie. Będzie też oczywiście fotorelacja, będzie też nagrany filmik, ale w dniu wydarzenia wszystkie jakieś takie fajniejsze rzeczy będą publikowane na Facebooku Młodzieżowej Rady Miejskiej, czy też gdzieś tam na stronach gminnych i takich lokalnych tutaj stowarzyszeń i organizacji.